Witam serdecznie. W tym odcinku chcę zaprezentować, jak wygląda zestaw Mawiny, z czego się składa, jakie są bonusy i plusy. Także zacznijmy od tego, że <laughs> zestaw Mawiny bardzo ładnie wygląda. Ma tak zwany glow, czyli oświetla nam tutaj ciemniejsze zakątki świata sanktuarium. Jest cały taki srebrny, ma ładne tutaj zdobienia, jak się przyjrzymy. No i to robi robotę. Zestaw składa się z 5 elementów. Jest to hełm, łuk, zbroja, pas i rękawice. Na potrzeby tego filmiku zdjąłem sobie wszystkie pozostałe przedmioty. Nie mam talizmanów, pokażę wam, jakie bonusy on daje. Także zacznijmy sobie od hełmu. Jest to diadem, prawdziwe widzenie Mawiny. Obrona 200, podstawowo dodaje nam 30% do szybkości ataku, co jest niezwykle istotne, jak gramy Amazonką nauki. Trochę do many, trochę do obrony. Okej, ale mamy 3 premie za posiadanie pełnego zestawu, które dostajemy od tego diamentu. Jest to diademu, przepraszam. Jest to 25 do wszystkich odporności, 50% premii do skuteczności ataku i 1 do wszystkich umiejętności. Bardzo dobre bonusy, na pewno nadadzą się na endgame. Skuteczność ataku również dla Bołazonki jest bardzo ważna. No już o odpornościach i plus do umiejętności nie trzeba wspominać. Naprawdę wszystko na plus. Kolejnym przedmiotem jest pancerz, wymagany poziom 70. Posiada on bardzo dużo obrony, bo tutaj aż ponad 1000. Mamy też bonus do obrony, który zależy od poziomu postaci. <clears throat> Plus 2 do umiejętności pasywnych i magii. Wymagania minus 30%. Także siła wymagana, aby założyć pancerz z tak dużą obroną, to tylko 122. To jest niewiele, jak na krakenią skorupę.
Mamy 10% szansy rzucenia trzeciopoziomowego zaklęcia lodowcowy grot przy otrzymaniu trafienia. No to jest takie średnie akurat, zmniejsza obrażenia od magii. Generalnie sam pancerz nie ma tutaj jakichś super bonusów, oprócz bonusu za posiadanie zestawu, bo dostajemy 30% do szybkości odzyskiwania równowagi, czyli tak zwany FHR. Jest to też jak najbardziej na plus. Dobrze, przejdźmy sobie dalej. Jest to pas Mawiny, Rekini pas. Wymagany poziom 45. Mamy 20% do szybkości poruszania się. Super. Dla Amazonki nauki często musimy odskakiwać, uciekać, biegać. 5% many wykradzione za każde trafienie. Bardzo dobre, jest to bardzo potrzebne. Wykradanie many dla Boazonki jest wręcz niezbędne, jak chce się przyjemnie grać. I dodatkowo bonus 25 do wszystkich odporności. Rewelacja. Rękawice. Poziom wymagany 32, czyli założymy je już bardzo wcześnie. 10 do siły, 15 do zręczności, trochę do obrony, trochę obrażeń od zimna, ale skraca czas działania zamrożenia o połowę, czyli też fajny bonus. Można wtedy zastanowić się nad tym, czy serio musimy mieć dodatkowy przedmiot, który by nam niwelował to zamrożenie. No na pewno byłoby lepiej, ale jeżeli mamy czas działania skrócony o połowę, no to zawsze już jest coś. Mamy jeszcze plus 20% do obrażeń od umiejętności zimna. To jest bardzo duży bonus. Plus 130 do 250 obrażeń od zimna. Bardzo dobry. Ostatnim przedmiotem z tego zestawu jest miotacz Mawiny Matroni Łuk. Bardzo duża szybkość ataku, to jest na plus. 40% do szybkości ataku, super. Fajny bonus, wystrzeliwuje magiczne strzały sam z siebie. Bonus do obrażeń, bonus do skuteczności ataku i aż 3 bonusy od pełnego zestawu, czyli plus 2 do umiejętności łuku i kuszy, 10% szansy rzucenia 15-poziomowego zaklęcia Nowa, gdy atak dosięga celu.
To jest ciekawy bonus, naprawdę. Jeszcze więcej obrażeń od magii, bo aż od 114 do 377. No, dobre, dobre. No i mamy jeszcze bonusy tak zwane za cały zestaw, czyli plus 3 do umiejętności Amazonki, 100% 100 do skuteczności ataku, 100 obrony, 20 do siły, aż 30 do zręczności, 50 do wszystkich odporności, bardzo przydatne, bardzo potrzebne na piekle i aż 100% do szansy na zdobycie magicznych przedmiotów. Generalnie zaciekawił mnie ten zestaw. Wydaje mi się, że z tymi bonusami naprawdę można ciekawie sobie i przyjemnie powalczyć na piekle. I zobaczcie teraz to. Mamy tutaj wszystkie bonusy opisane. Już nie będę tego czytał, ale możecie sobie to obczaić jeszcze raz. Strzała kierowana obrażenia, dobra, momencik, zmieńmy sobie, a zwykły atak. Zobaczcie, zwykły atak od 380 do 1222. No i tutaj specjalnie nie rozdawałem wszystkich punktów, tylko żeby założyć te przedmioty, tak? Skuteczność ataku 2156. A przypominam, że mamy założony tylko zestaw, żadnych talizmanów, pierścieni, amuletów, butów, nic takiego. Ostrzał, zobaczcie. Okej, to już jest umiejętność. Dobra. Akurat prezentując ten zestaw nie będę robił takiej części praktycznej. Zachęcam do tego, żeby... Patrzcie, to jest właśnie ta... Wystrzeliwuje magiczne strzały. O, tak to idzie. Wygląda to ciekawie. Ja na pewno pogram tą Amazonką. Jak chcesz zobaczyć, jak w praktyce działa ten zestaw na piekle, Sanktuarium Chaosu, na Baalu, ewentualnie jakieś obszary grozy, zachęcam do obejrzenia innych moich filmików na ten temat. Pewnie już jest Boazonka, zestaw Mawiny, poradnik, inne prezentacje dotyczące grania Amazonką nauki. Jak filmik się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, a jak już subskrybujesz, to dziękuję, miło mi i do zobaczenia. Cześć!